W Halo tu Polsat pojawiła się nowa para, między innymi Aleksander Sikora i będzie też Tomasz Wolny. Jak myślisz, poradzą sobie?
O to w ogóle się nie martwię, bo zarówno jeden i drugi to są naprawdę bestie telewizyjne i, i wiem, że świetnie sobie poradzą. Z Olkiem się przyjaźnię prywatnie, Tomka lubię, to może nie przyjaciel, ale kolega z pracy na pewno. Natomiast wiem, że świetnie sobie z tym poradzą i że widzom się na pewno to spodoba. No i trzymam kciuki, jeszcze z Olkiem dzisiaj nie gadałam, bo to się dzisiaj wydarzyło, nie? Ta ramówka, ja widziałam tylko na Instagramie, że coś tam się pojawiło, ale na pewno się z nim zdzwonię i powiem, no i w końcu, bo wiemy doskonale, bo często o tym gadaliśmy, że, że on bardzo tego chciał. On bardzo lubił poranne programy, bardzo lubił P N S i, i wiem, że cały czas ta energia w nim była i chęć, by, by w Halo tu Polsat jego rola się zwiększyła i tak też się stało.
A czy my zobaczymy Ciebie w roli prowadzącej Dzień Dobry T V N? No bo wiem, że też byś chciała.
No to właśnie wiesz, to nie, może nie do mnie pytanie, bo jakie decyzje padną, zobaczymy niebawem. Ja jestem otwarta na to, myślę, że jestem gotowa na takie wyzwanie, ale też e, nauczyłam się już tego, że czasami nie ma co wybiegać przed szereg i, i cieszyć się chwilą. Ja się dzisiaj cieszę, bo jest Afryka i to jest rzeczywiście moje spełnienie marzeń. A jeśli na tej drodze niebawem ma się pojawić prowadzenie Dzień Dobry, to, to na pewno będzie mi bardzo miło i, i, i będę czuła wdzięczność taką, jaką czuję dzisiaj.
To jeszcze chciałam Cię zapytać o jedną rzecz. Powrót Marzeny Rogalskiej do telewizji polskiej był dla Ciebie zaskoczeniem? Miłą niespodzianką?
Mm, zaskoczeniem może trochę tak, miłą niespodzianką również, bo uważam, że Marzenka jest bestią telewizyjną i, i ma niesamowity dystans, ma niesamowite poczucie humoru. Ona jest bardzo lubiana i, i cieszę się, że ten potencjał i to jej wieloletnie doświadczenie zostanie wykorzystane w pytaniu na śniadanie. No decyzja ciekawa. Mam nadzieję, że, że będzie w tym formacie jak najdłużej, bo wiadomo, wiatr zmian przynosi różne decyzje. Sama jestem tego przykładem i tak jak powiedziałam, skupmy się na dniu dzisiejszym, a dzisiaj przede wszystkim gratuluję Marzence i wiem, że wróciła do swojego żywiołu, bo jest w tym świetna.
Stojąc tutaj, myślisz sobie, że w Twoim przypadku to była dobra zmiana?
To była dobra zmiana. To była dobra zmiana i, i, i naprawdę um, mam chyba dużo szczęścia, że to się wszystko tak gdzieś układa samo, a przed, przede mną się pojawia, wyrasta nagle i, i uważam, że jeśli tak się dzieje, to znaczy, że trzeba tą drogą iść, bo piękne rzeczy mogą się pojawić i tak się właśnie dzisiaj wydarza.
Super, dziękuję Ci bardzo za rozmowę.